Cześć. Krótko, na YouTube miałem informację, porównanie kółek bębnów ze stałą gwiazdką z kółkiem pływającym, że lepsze są kółka pływające niż gwiazdki. No i tak na dobrą sprawę mógłbym stwierdzić, że jest to po części prawda. Jeśli jesteś użytkownikiem profesjonalnym, no to kółko pływające jest na pewno dużo lepszym wyborem niż kółko stałe. Bo jeśli modyfikujesz często sobie zestaw między skokiem 3,8 a 3,25, to wymiana samego kółka, niżeli wymiana całego bębna, będzie o niebo lepsza i wygodniejsza. Więc jest to na pewno pod względem eksploatacyjnym, kiedy w różnym stopniu od tego, co robisz i w danym momencie tym pracujesz, szybciej idzie wymienić skok. Jednak jeśli chodzi o samą dalszą eksploatację, to taniej jest zazwyczaj wymienić samo takie kółko, niż wymieniać cały bęben. I jedno i drugie w podobny sposób się niestety wycierają i eksploatują. Tutaj można zobaczyć mniej wytarte, jeszcze nie wyeksploatowane kółeczko, a to, które już tutaj zaczyna mieć wytarcie i żel, które będzie coraz głębiej, coraz głębiej powodować, że to, co widziałem i spotykałem się, że te kółka potrafią pęknąć na pół. W przypadku kółka stałego, bębna stałego, no to wyeksploatowany taki bęben wygląda przykładowo w ten sposób i on znowuż doprowadza do tego, że w tych wcięciach, które tutaj widzimy, tutaj w porównaniu tam mniej wyrobione, już pojawiają się żele, ale no to wiadomo, nie jest aż tak. W tych wcięciach łańcuch potrafi się zakleszczać, co powoduje później szarpanie. Więc jeśli jesteś użytkownikiem domowym, niedużo tniesz okazjonalnie, bęben z kółkiem stałym jak najbardziej ci się dobrze sprawdzi i nie będzie żadnych problemów i szkód dla piły. Jeśli jednak jesteś użytkownikiem profesjonalnym, kółka pływające są świetnym wyborem dla ciebie. Dzięki, do usłyszenia.